Znajdujemy się w Zwierzyńcu, w ośrodku Zacisze, który jest naszą standardową bazą, a zwłaszcza przy działaniach międzynarodowych.
Cześć, jestem Jola i uczestniczyłam już w kilku wymianach międzynarodowych. Dzięki Heurece pojechałam pierwszy raz na wymianę jako lider i to było bardzo cenne doświadczenie.
Jestem wolontariuszką Heureki od pół roku i byłam już na czterech wymianach międzynarodowych.
Na projekcie Keep Talking występowałem w roli współkoordynatora i zadanie to różniło się od bycia normalnym członkiem, ponieważ miałem o wiele więcej odpowiedzialności.
Byłam współliderką. Różni się to tym, że muszę być odpowiedzialna i opiekować się grupą.
Różnica jest taka, że uczestnik to uczestniczy w zajęciach, a lider ma większą odpowiedzialność i czuwa nad grupą, opiekuje się, rozwiązuje bieżące konflikty.
Młodzież w naszych projektach lokalnych i międzynarodowych jest najpierw uczestnikami, następnie mogą przejść do roli lidera, następnie mają możliwość rozwoju osobistego poprzez współkoordynowanie, jak i koordynowanie i pisanie projektów, które, które organizujemy.
Celem działań naszej organizacji jest szerzenie metod edukacji pozaformalnej. Ćwiczymy takie kompetencje jak umiejętność myślenia analitycznego, krytycznego, współpraca w grupie, czy umiejętność sprawnego komunikowania się.
Nauczyłam się samodzielności, nabrałam więcej pewności siebie.
Nauczyłam się tego, aby nie stygmatyzować innych ze względu na rodzaj niepełnosprawności, ponieważ każdy z nas jest wartościowym człowiekiem i każdy, od każdego z nas można się czegoś innego nauczyć.
Heureka nauczyła mnie, myślę, że odwagi, pewności siebie, wyrażania własnej opinii, takiej swobody w mówieniu po angielsku i zmianie perspektywy na patrzenia na historię, z, nie z punktu widzenia tylko Polski, ale z punktu widzenia tak szerszego.
E, nauczyłam się właśnie, jak zarządzać grupą osób e, i dało mi to też dużo pewności siebie. E, poza tym wymiany nauczyły mnie mm, przede wszystkim porozumiewania się w języku angielskim, e, bycia otwartym na e, inne osoby, na ich poglądy.
Pracujemy zarówno z młodzieżą w placówkach szkolnych, w ośrodkach wychowawczych, jak i również prowadzimy treningi i szkolenia dla nauczycieli, dla całych kadr oraz pracowników domów kultury oraz wszystkich innych dorosłych, którzy na co dzień współpracują z młodzieżą i chcą polepszać kompetencje.
Bardzo często em, Szukam ludzi niesłyszących na projekty, bo uważam, że warto, żeby każda osoba miała szansę uczestniczyć w różnych wymianach czy projektach.
Byłam na wymianie polsko-ukraińskiej. Tak tytuł nosił Let's Debate. I projekt polegał na tym, że każda osoba brała jakby udział w debacie oksfordzkich.
Uczestniczyłam w między, międzynarodowe, międzynarodowym projekcie na Węgrzech. W projekcie brały udział między innymi Polska, Węgry i Włochy. Był to projekt skierowany między innymi do osób z niepełnosprawno-, z niepełnosprawnościami, aby pokazać, że takie osoby również mogą w pełni uczestniczyć w życiu.
Poznałam, jak wyglądały deportacje w innych krajach Europy, na przykład Rumunia czy też Niemcy, a my przedstawiliśmy wtedy historię dzieci z Zamojszczyzny.
Byłem na training course, na kursie treningowym na Węgrzech, gdzie omawialiśmy metodę peer supervision, która zajmuje się rozwiązywaniem problemów w grupach. A następnym projektem było We Are All Humans, na którym rozmawialiśmy o problemie wykluczenia ludzi niepełnosprawnych w grupach społecznych.
Byłam na projekcie Welcome in Countryside na Łotwie i byłam tam pierwszy raz liderem. Wcześniej miałam przyjemność bycia uczestnikiem.
Był też projekt w Rydze odnośnie przedsiębiorczości społecznej, gdzie nauczyłam się, zaczęłam zwracać uwagę na to, jak jako ja, młoda osoba, mogę pomóc lokalnej społeczności, a dzięki temu sama stać się przedsiębiorcą i zarabiać.
Celem działań naszej organizacji jest szerzenie metod edukacji pozaformalnej. Ćwiczymy takie kompetencje jak umiejętność myślenia analitycznego, krytycznego, współpraca w grupie, czy umiejętność sprawnego komunikowania się.
Ta sieć, którą udało nam się stworzyć, działa efektywnie. Widzimy, że przedstawiciele naszej społeczności lokalnej, tak samo jak my i nasza organizacja, chcą, chcą zmieniać rzeczywistość dookoła nas, chcą działać na rzecz młodzieży. Pracownicy młodzieżowi, osoby, które działają z młodzieżą, chcą się rozwijać i poznawać nowe metody. I cieszymy się bardzo, że misja naszej organizacji w tej chwili jest przez nas wypełniana, naszym zdaniem, na wysokim poziomie.
Uważam, że działanie w takich organizacjach jest bardzo ważne i polecałabym chyba każdemu, dlatego że poza tym, że można spędzić świetnie czas, poznać wspaniałych ludzi, to też można zdobyć cenne doświadczenie, które na pewno przyda się nie tylko w pracy, ale i w życiu. No i rozwinąć różne umiejętności, a dzięki temu też pomóc innym.
W najbliższym czasie odbędzie się wymiana młodzieży Time is on Our Side, którego jestem koordynatorką.
E, ta wymiana, e, tematyka wymiany to planowanie czasu. Jest ona skierowana do osób, które chciałyby e, nauczyć się lepiej e, zarządzać swoim wolnym czasem, wykorzystywać go w sposób produktywny, zachowując e, równowagę pomiędzy różnymi sferami życia.
Nasze spotkanie jest dorocznym spotkaniem członków, wolontariuszy oraz przyjaciół Stowarzyszenia HEureka Generator, gdzie staramy się wzajemnie sobie podziękować za działania, za aktywność, omówić to, co działo się przez cały rok. Jest to bardzo cenne spotkanie, na którym wzajemnie się od siebie uczymy. Jak również mamy szansę spotkać się i podzielić wrażeniami, co nam dało aktywne działanie, dlaczego działamy w organizacji, jak jesteśmy w stanie zmieniać rzeczywistość, naszą najbliższą rzeczywistość. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby z nami współpracować, do kontaktowania się z naszą organizacją. Więcej informacji o nas można znaleźć na naszej stronie internetowej.